czterdzieści osiem gier i trzy wygrane. To chyba jest nawet, nawet. W sensie nie jest to oczywiście jakoś mega dużo, ale jest to tak znośnie. Można z tego wyliczyć szansę, jaką mam na wygraną yy, w ciągu na przykład tej gry. Także, także widać ją teraz na ekranie. Na pewno jest to ciekawa liczba. Wysoka, duża. Orange. Gdzie? Nie, jeszcze ten typ. Kuźwa, no ty sz... Dobra, drugie miejsce, go next. Dobra, wygrywamy teraz, do dwudziestu pięciu dolatujemy. Na luzie. Na S-sie. Serio. Ty, a jakbym postawił tutaj jakiś... Usunęło się. Aha. Brown. Ja pierdzielę, to szybko poszło, stary. <laughs> Kurde, dobra, czekaj, to trzeba inaczej usiąść. Nie! Kuźwa, kliknąłem lepa, no powinienem przeżyć. Ale wstyd, teraz to powinienem mieć pierwsze, tak szczerze, stary. Dobra, do pierwszego zwycięstwa, spokojnie. Orange. No luzie, ja też dobrze znam kolory, nie? Dobra. Ile gier zagrałem? Już pięćdziesiąt jeden gier i dalej trzy wygrane, tak? To się zmieni, spokojnie, zrobimy cztery zaraz. Przysięgam. Ja bym nie kłamał w takiej sprawie. Ale kusi tego power-upa zrobić. Trzeba power-upów szukać, od razu teleporciku bym chciał. Teleport jest jedynym w ogóle dobrym power-upem. Jest! Kurde, no i zarąbiście od razu weszło. Co ty pierdzielisz, że trzy teleporty mam? Ja pierdzielę, no i ja w tej grze nie wygram, myślisz? Serio? Serio uważasz, że dalej tej gry nie wygram? Trzy teleporty. Na luzie. Serio. Ale mam S. Okej. No już jest napięta sytuacja. Ale nie jest jeszcze tak źle, tak szczerze. Nie no, kurde, dobrzy gracze się trafili jacyś na końcu. O, dobra, jest trzech. Jest trzech. Nie, jest czterech, kurde. Jest, jeden nie zdążył. Dwóch, to z trzech zostało, dobra, dwóch beze mnie. Proszę bardzo, kolejna wygrana do kolekcji, jestem prograczem w tą grę. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Proszę bardzo, masz, masz, proszę bardzo, pierwsze miejsce, proszę bardzo, czwarte, czwarte w karierze. Pozdrawiam serdecznie, no. pięćdziesiąt dwie gry, cztery wygrane. No i lecimy, no i progres, no i progres.